To już przylecieli gołąbki. Pigeon coming and eat. Gołębie po treningu, tak wygląda u nas. Jest dwadzieścia cztery gołębi z kompletem w oddziale, z tego dziewiętnaście naszych. Rekord. I patrzyłem też na te wszystkie dziesięć oddziałów w tym Regionalverband, to, to było ostatnio dziewięć tysięcy gołębi startowanych, nie siedem tysięcy, jak mówiłem, no dziewięć tysięcy. I patrzyłem na as punkty, bo mamy dwa razy tyle as punktów co drugi w oddziale, to by byliśmy w każdym oddziale pierwsze miejsce. A patrzyłem na Regionalverband, bo my są Regionalverband czterysta pięć, a patrzyłem na Regionalverband czterysta dwa, to tam całkiem by my ich rozwalili. To jest ten Dortmund, Unna, Iserlohn,
I tak dalej, i tak dalej.
z drugiej strony znowu Hagen, te hodowcy. To, to całkiem bez szans. Tam są hodowle znane na świecie, co mają tylko jednego gołębia z kompletem. Ale
I, i na pewno, na pewno przyciemniają albo robią metodę światła.
tak, to też dużo, dużo ludzi przyciemnia światło i jeszcze dawają jakieś lekarstwa, co zatrzymuje pierzenie, to importują to z Belgii albo z Holandii, no.
Albo jedno i drugie. A u nas, niech popatrzą, po, po naszych widać, o, ten czwarty z kolei, zobacz jaki rozpierzony.
No, że potem te gołębie są już nic nie warte. My pigeon are fully molting and uh, we have super result. From twenty-four pigeon in club who have full prizes, ninety from us. And I say we, uh, we started seven thousand pigeon, but we started nine thousand pigeon. I looking in uh, Regionalverband and we have over ten clubs. And together start nine thousand pigeon. And I looking in every club my points. We have double so much points like the second, right, like the second brother. And I look in all clubs and we are in all clubs champion. In all clubs. And then I looking in Regionalverband Dortmund, in the other Regionalverband. And there we are champion too. We are in, uh, here in area Westphalia, we have the best points and the very speed, very speed pigeon.
Cały czas mówimy o, o konkurencji, o mistrzostwie, na, pięć najlepszych gołębi w oddziale. Pięć najlepszych gołębi w oddziale. Nie, nie, nie na, na typowane. Typowane to, to, to jest szczęście.
To szczęście jest.
I nikt, nikt tutaj w, w, u nas w Westfalii nie, nie bierze mistrza na typowane poważnie, bo to jak, albo inaczej.
We to...
Jak ktoś chce kupić gołębie od kogoś i jest dwóch mistrzów, jeden na typowane, a jeden na pięć najlepszych gołębi, to każdy, każdy kupi gołębie u tego, kto ma pięć najlepszych w oddziale.
A my nie mamy no pięć, mamy aż więcej trzydzieści prawie.
A my mamy już W pierwszej, w pierwszej piętnastce jest czternaście naszych.
czterdzieści.
Na dziewiątym miejscu jeden od kolegi.
Tam non stop nasze są gołębie. We talking about the championship, five best pigeon in in uh, in team team championship here.
Także my mogli śmiało zrobić trzy albo cztery drużyny i z czterema drużynami wygrać.
We we are winner now with four teams. With four teams because over twenty pigeon are best pigeon in club.
Bo, pie, bo, bo, bo pięć gołębi się liczy tylko do mistrza.
And for the championship in Germany, you need five best pigeon.
Mhm.
And we have over four teams who, who are winner. Mamy powyżej cztery teams po pięć sztuk.
Nie, nie, daj, nie dajcie się zwieść mistrzom na typowane. Oni wcale nie mają najlepszych gołębi. Po prostu
And the other championship is a championship you must take some pigeon, uh, six pigeon, and three have only the points. This is only luck. This is no this is no uh, best pigeon. This is only luck. If you are luck, the pigeon coming. And here is championship from the best
oni nie po prostu nie mają wcale najlepszych gołębi, mają tylko lepsze szczęście w typowaniu albo lepiej umią typować.
five.
Jak gołębie chętnie żerą, to, to wszystko gra. To wie, wiecie wszyscy.
Ale na typowane my też są mistrzem.
Też są mistrze, ale to nie, to nie, to nieważne.
And on uh, be, and before the basket we take six pigeon to uh, clock and three have points and we are a champion again in this championship and in the other championship.
Ale mistrza natypowane nie trzeba brać poważnie, to, to jest szczęście, jak to wytypuje.
My but only my dad say uh, if you choose uh, six pigeon for the other championship, there's only luck. This is no you have the best pigeon. There's only luck.
To jest tylko glik.
Everyone who buy pigeon, he looking by us in Germany the five best, and we have over twenty best.
Szczęście.
Każdy, co w Niemcach szuka gołębie do rozpłodu, to patrzy na te pięć najlepsze, a my mamy, po, a my mamy powyżej dwudziestu.
To ma mistrza, powtarzam, mistrza na pięć najlepszych gołębi w oddziale, żebyście to, żebyście to odróżniali.
I my nie używamy żadnych lekarstw, nic. Zero.
I odpukać. U nas nie było choroby młodych.
Patrz, jakie białe nosy. Tylko mleko, mleko dajemy im. Jeden mililitr na litr wody.
Dwa dni mleko, dwa dni mleko, dzień, dwa elektrolity, dzień albo dwa i tam stoi akurat elektrolity teraz.
Now he uh, get electrolyte after the race.
Nie było widać, ale ja tam
Po locie. Tam z tyłu te żółte.
I dwa dni mleko, zaraz po locie, to znaczy
We give two days milk, special milk for pigeon and electrolyte.
my to nazywamy mleko, my to nazywamy mleko, bo, bo to jest, wygląda jak mleko, ale to nie ma...
Uh, we, we call this only name milk. This is no milk from cow, this is only our name from this product.
Nie, nie.
Tylko nasz, nasz namy na ten produkt to jest.
Patrzcie, jakie rozpierzone, jak ten tutaj, o.
Jeszcze mamy jeden lot, trzysta kilometrów około.
Oddział, od oddziału.
I później jeszcze mamy dwa, prób, dwa jeszcze loty dodatkowe, to się nazywa na kasa, ale tam nie będziesz milionerem, to taka fantazja. To e, Alfa żeby się coś nauczyli, te gołębie.
Wsadzimy. Tam nie będziemy obstawiać na, na pieniądze, bo, bo, bo tam są już stare gracze, co mają, mają młode, młode w gnieździe albo jajka i przyciemniane, a to nam chodzi o to, żeby gołębie się coś nauczyły.
Jeden lot jest... E, ta, to są te, co szprycują do brzucha je. Te medykamenty.
Postaramy się dać dwa na dwa loty takie, co nazywają się tutaj loty.
Freie Wettflug, te wolne loty.
Kto chce, to może dać.
Dodatkowe. Jeden będzie w Düsseldorf, to przez sześćdziesiąt kilometrów od nas, bo tam mówią, że tam nie ma żadnych szans, ale to nie chodzi o szans, te gołębie mają inną.
Bo gołębie idą, idą i trochę inaczej od, od nich i tak dalej.
Ja, tak, tam nie ma szans, bo te gołębie ciągną górą, ale to nie ważne. Ważne, żeby coś się nauczyli jeszcze, a, i, a później jeszcze jest jeden lot Aplerbeck, Dortmund Aplerbeck.
Żeby się Tydzień później w Dortmundzie, no to już bliżej nas.
To już bliżej nas.
Jeżeli będą dalej takie zdrowe jak są, to tak zrobimy.
Każdy mówi, że już tak jestem mistrzem, ale czekamy do, do, do ostatniego lotu. Ile będzie przewagi gołębi.
My dbamy o gołębie i to też nie, muszą coś ci koni z siebie dać.
Uh, we have this week the last race for pigeon, and after this week, uh, this is three hundred kilometers, and uh, after this week we have uh, two free racings. Everyone who want, he can give for this racing, and we give for Düsseldorf. This is sixty kilometers from us. Everyone say you have no chance there, but this is no chance, the pigeon must learning. And the next week is uh, racing in Aplerbeck, Dortmund, the another free race, three hundred fifty or three hundred eighty kilometers.
Muszą, muszą po prostu gołębie się nauczyć odłączać, bo u nas wszystkie loty, wszystkie, czy młodych, czy starych, są loty regionem, regionem. I te gołębie, które lecą za ogonem innych, co, co przychodzą później, muszą robić kilometry niepotrzebnie.
A,
Dopiero jak te posiadają, to te myślą, gdzie do domu lecieć. A to muszą być gołębie, które od startu się umią odłączyć, wtedy, wtedy robią konkursy.
a to a ten lot w Düsseldorf to będzie około czterysta kilometrów do nas, mówią. Około czterysta. U nas sobie gołąb został na drugi rok, to musi mieć y, szybkie konkursy.
Mamy ponad sto młodych, to, to też y, trzeba trochę selekcja.
Selekcja.
A najlepsza selekcja jest kosz.
Jak ktoś mówi, że od początku do końca sadzi i wszystko mu zostaje, to, to te gołębie się nic nie nauczyli, nic.
Leciały to, bo y, albo konkurs trwa pięć siedem minut, to gołębie wypuszczane, tylko jeden oddział, wypuszcza jeden oddział, lecą całą bandą do domu i potem się rozłączają, który pierwszy do gołębnika wejdzie, ten wygrywa.
Bo to leci bandą i potem wraca do domu. Nie, i potem do domu. If someone uh, told me he, he start with uh, fifty pigeon and all fifty stay after all race, and I say your pigeon nothing learn because this pigeon coming with a group And uh, who have the first on the loft, who is winner. The pigeon nothing learn. You must you must uh, give with different clubs your pigeon. Uh, the pigeon must learn. And if you lose, this is good because next year you stay only the best for for the for the next racing for old pigeon.
Wiadomo, jak młode wypuszczane są już od pierwszego lotu w konkurencji kilku oddziałów, to, to też kupa tysięcy gołębi różnie, siedem, dziewięć, dziesięć tysięcy gołębi, to, to muszą, muszą myśleć i ten stres i tak dalej, taka grupa gołębi, to wszystko muszą, muszą przeżyć, wszystkiego się muszą nauczyć.
A jakie rozpierzone. Full molting. Yeah, yeah. And our pigeon started every week with six or ten different clubs. Co tydzień nasze startują sześć albo dziesięć różnych klubów. Bo teraz mamy te dalekie loty, to oni wszystkie tam stoją. Wszystkie oddziały naszego Regionalverbandu. A jak...
I bardzo dobrze, że tak jest, to gołębie się coś nauczą.
I nawet jak ten drugi Regionalverband otworzy czterysta dwa, to też musimy otworzyć. Raz tak było na roczny. dwadzieścia pięć kabin otwarło. I no one później nie chcą z nami list, bo...
No ja, jest egal, ale gołębie, gołębie musiały, musiały sobie poradzić.
Ale, ale ludzie się uczą.
Nie zawsze listę chcą z nami mieć razem, no ale, ale gołębie się coś nauczą.
No ja.
Takie rozpierzone gołe główki, niektóre karki już.
And we make no dark method, no light method, no antibiotic, no doctor, only natur. I bez przyciemniania widzicie, jak idzie ich rozwalić wszystkich. <laughs> Z tamtego lotu to mieliśmy pierwszy konkurs na dwa tysiące nawet gołębi.
Mimo że gołąb dwa, dwie minuty odsiedział na dachu.
Odsedzą. Yeah. From last uh, week we have first prize against two thousand pigeon against some clubs, and the pigeons stay on the loft two minutes before he coming in the loft, and he winner. <laughs> Full speed.
Także ten gołąb zrobił dwa, dwa konkursy pierwsze, prawda, można powiedzieć.
Yeah, this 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 pigeon make two first pri prize, one in uh, Fluggemeinschaft, in the biggest society of pigeon sport, and one in the club, in the hard club Sauerland.
Jeden w oddziale, a jeden w rejonie. I, i gołąb nie, nie przyciemniany, nie metodę światła, nie sparowany, tak jak, jak to normalnie się odbywa w gołębniku u młodych.
And pigeon with natur method. No dark, no light, no medicine, no antibiotic, only natur. Your, ba your basket only and the pigeons winner. And this is the reason why uh, one, over one hundred person every year are champion with our pigeon. I to jest ten, ten e, grunt, dlaczego więcej niż sto hodowców co roku mają super wyniki naszymi gołębiami.
Jedynie, jedynie co zrobimy na ten lot, na teraz, że y, prze, przejrzymy w rękach te, które nie odbudowały się do porządku i tak dalej, to albo, albo już są na jednym piórze, to, to te, te, tym damy już przerwę.
Odpoczynek, nie?
Także prawdopodobnie kilka czy kilkanaście gołębi y, Odpocznie, odpocznie, bo, bo...
Hmm. Te, co są na ostatnim piórze, te zostaną.
Tak, no i te, które są nie, nie, lekkie, nie, nie odbudowały się, co nie odbudowały się, to, to i tak wyniku nie zrobi taki gołąb, a po co go męczyć?
Będziemy widzieć.
Czy my sadzimy sto pięćdziesiąt, czy, czy sto dwadzieścia, czy sto dziesięć, to wszystko jedno.
If the pigeon stays the last feeder, then we don't basket more this pigeon on this free racing. On club, yes, but on free racing, three hundred eighty, four hundred kilometers, we don't basket this pigeon. If he stay on the last feeder, because this is no good for, for, for this body, for the pigeon. Jak jest na